Piękny poranek. Szwecja, a okolice największego jeziora w Szwecji, czyli jeziora Vänern. Jeśli największe jezioro, największe ryby. E, No i tutaj e, Daiwa z serią Prorex wychodzi naprzeciw e, z przynętami Prorex Lazy Shad. Prorex Lazy Shad, mówimy tutaj o mm, przynętach w dwóch rozmiarach, szesnaście centymetrów i dwadzieścia centymetrów. A przynęty e, gumowe o e, wadze pięćdziesięciu czterech i osiemdziesięciu pięciu gramów, w zależności od rozmiaru. Oferta składająca się z dziewięciu naprawdę świetnych kolorów. A tutaj mam wybranych, e, tylko mm, część z nich, e, które najbardziej, e, odpowiadają moim gustom, moim gustom. E, ciekawe, ciekawe, czy szczupaki podzielą, e, te klimaty. E, tutaj, e, kolorek Aju. Natomiast na dziś wytypowałem, słuchajcie, kolor Pink Belly, który w rozmiarze dwadzieścia centymetrów będzie latał dzisiaj w tę piękną słoneczną pogodę. No i zobaczymy. Przynętę dwudziestocentymetrową, zbroję, e, wkrętką z dwoma kotwicami. A jeśli chodzi o rozmiar kotwic, ja rekomenduję dwa zero. Super trwała guma, ponieważ zrobiona jest z bardzo dobrej jakości materiału. Kotwica. Jedna kotwica, druga i tak uzbrojona dwudziestocentymetrowa guma o wadze osiemdziesięciu pięciu gramów. Przeze mnie, e, rzucana kijem do stu siedemdziesięciu pięciu gramów. Mówię tutaj o Prorexie X R o długości dwa pięćdziesiąt pięć. E, w połączeniu, e, z na przykład, e, Tatulą trzysta, e, stanowi rewelacyjne połączenie na największe szczupaki. Lecimy dzisiaj po duże ryby. Hej!